Witam Cię w drugim sekrecie relacji z mężczyznami. Muszę Ci powiedzieć, że ten sekret jest niezwykle, niezwykle lekceważony. Ten sekret jest niezwykle prosty i dlatego jest tak bardzo niedoceniany. I tym sekretem są słowa, jakie używasz, zarówno sama do siebie, jak i słowa, które używasz do mężczyzny. I o potędze słów pozwól, że opowiem Ci kilka historii, kilka metafor, kilka analogii, które na mnie wywarły w moim życiu wpływ. Po pierwsze, wiele ludzi na świecie robiły badania, własne badania domowe, w którym do jednego pojemnika wkładało się biały ryż, biały ugotowany ryż, zamykało się go, odstawiało w odpowiednie miejsce i dokładnie taką samą czynność robiło się z drugim pojemnikiem. Czyli brało się znowu garstkę ugotowanego ryżu, wkładało się do pojemnika i odstawiało w zupełnie inne miejsce. I nie pamiętam teraz, czy badanie trwało od 30 do 90 dni, natomiast podczas tego okresu do jednego ryżu podchodziło się i mówiło się kocham cię, do drugiego mówiło się nienawidzę cię. I co jest zaskakujące w tych badaniach okazało się, że te słowa odpowiadane do tego ryżu pod koniec tego okresu badania doprowadziły do tego, że w jednym pojemniku, gdzie padały słowa kocham cię, ryż praktycznie się nie zmienił. Pozostał. Wciąż biały i można by było rzec, że po prostu świeży. Natomiast w drugim pojemniku ryż był czarny, zgniły, gdzie padały słowa nienawidzę cię, gdzie były kierowane negatywne emocje w kierunku tego ryżu. Więc stało się czarne, jakby bez życia, jakby bez energii. Jakby wyraził na zewnątrz to wszystko to, co do niego wchodziło, co było kierowane w jego stronę. I wiesz, dokładnie tak samo jest z mężczyzną, dokładnie tak samo jest z tobą niezwykle ważne jest to co ty sama mówisz do siebie i co ty mówisz do swojego mężczyzny bo jeżeli ty sama mówisz do siebie negatywne rzeczy w jakikolwiek formie stoisz przed lustrem i mówisz do siebie ale jesteś brzydka nie chcesz na siebie spojrzeć unikasz siebie uciekasz od siebie mówisz do siebie przykre rzeczy wrzucasz sobie ciągle nieustannie poczucie winy negujesz się obrażasz się nie dajesz sobie prawa na to by móc popełniać błędy ciągle dostrzegasz w sobie wady i wypominasz to sobie to to wszystko powoduje, że ty od środka gnijesz i na zewnątrz tak naprawdę nie wypuszczasz niczego co sprawi, że twoje życie będzie o wiele bardziej pełniejsze że twoje życie będzie pełne miłości że twój stosunek do ludzi będzie inny że ty będziesz inaczej postępować że będziesz miała motywację odwagę i chęci robić zupełnie inne rzeczy w życiu i gdy mówisz negatywne słowa do siebie to tego wszystkiego nie będzie tego wszystkiego zabraknie Ponieważ to, co jest wewnątrz ciebie, wychodzi na zewnątrz. I bardzo często odbiciem naszych relacji z innymi jest relacja z samym sobą. Jeżeli ktoś nas nie akceptuje, jest to wynik prawdopodobnie tego, że sami nie akceptujemy siebie. Jeżeli ktoś mówi do nas przykre słowa, jest to tylko wyłącznie odbiciem tego, że te słowa sami mówimy do siebie. Innymi słowy, nasz wewnętrzny świat jest odbiciem naszego zewnętrznego świata, tego, co widzimy na zewnątrz. I nasz zewnętrzny świat jest odbiciem tego, co my mamy w sobie, co my sami mówimy do siebie. Jeżeli nie pokochamy siebie, jeżeli nie mówimy do siebie miłych słów, jeżeli nie wyrażamy w stosunku do siebie miłości, jest mało prawdopodobne, że tą miłość otrzymamy od kogokolwiek innego. Oczywiście istnieje w naszym życiu bezwarunkowa miłość, którą otrzymujemy od mamy, którą otrzymujemy od Boga, natomiast bardzo często okazuje się, że w relacjach partnerskich, że w relacjach romantycznych, że w relacjach z światem na zewnątrz jest dokładnie tak, jak jest w relacji z samym sobą. Jeżeli ty mówisz do mężczyzny przykre słowa, jeżeli go w jakiś sposób tymi słowami ranisz, jeżeli nie zwracasz uwagę w jaki sposób powiedziane są twoje słowa, jaki one mają efekt na drugą osobę, to bardzo często powodujesz też, że mężczyzna zupełnie inaczej się w stosunku do ciebie zachowuje, ponieważ... Dokładnie jest tak jak z tym ryżem, zaczyna on gnić i po prostu na zewnątrz nie smakuje. Czyli nie przejawia jakichkolwiek pozytywnych zachowań w stosunku do siebie. I dlatego mówię, że jest to bardzo niedoceniany sekret, ponieważ wszyscy wiemy, że powinniśmy używać odpowiednich słów zarówno do siebie, jak i do innych, natomiast z jakichś powodów tego nie robimy. Jesteśmy przyzwyczajeni do zwracania uwagę na negatywne rzeczy. Po prostu tak być może w naszych kulturach jesteśmy programowani. Nikt nie pokazuje nam ścieżek spójnych, z tym, kim naprawdę jesteśmy. Ścieżek spójnych z miłością, ścieżek spójnych z naszym wnętrzem, ścieżek spójnych z tym, kim my naprawdę jesteśmy. I bardzo często nasze słowa są od tak rzucane, nie selekcjonujemy ich, nie wybieramy tych, które tak naprawdę mają efekt na nasze życie, które decydują o jakości naszego życia, ponieważ słowa są odbiciem wszystkich naszych wewnętrznych doświadczeń. Są naładowaną energią i ekspresją tego, co znajduje się w nas. Są naładowanym przekazem naszego wewnętrznego świata. Dlatego za pomocą słów tak naprawdę wyrażamy siebie. Wyrażamy to, kim naprawdę na najgłębszym poziomie jesteśmy. I słowa bardzo dużo mówią o tobie. I nie chodzi o to, by były to słowa pochodzące z jakichś wysublimowanych żargonów, technologicznych pojęć. Okazuje się, że proste słowa, takie jak proszę cię, kocham cię, przepraszam, i dziękuję, mają o wiele potężniejszy wpływ niż jakiekolwiek słowo, które wydaje się skomplikowane, które być może niesie jakiś ładunek większej mądrości, choć uważam, że te cztery słowa niosą w sobie niesamowicie wielką mądrość. I pytanie: jak naprawdę często używamy tych słów? Ponieważ dostrzegam coś takiego, że w naszej kulturze dzisiaj te słowa stały się bardzo rzadkie stały się tematem tabu. I mimo tego iż są tak silne, mimo tego iż są tak potężne, to powodują, że zapominamy o tych właśnie prostych słowach, prostych czynach, prostych rzeczach, które czynią nas ludźmi. Zapominamy o nich, nie używamy ich. Mimo tego iż gdzieś w środku wiemy, że powinniśmy to robić, to przyglądając się na zewnątrz, oczekujemy, że inni zaczną to robić, a sami tego nie robimy. Jak powiedział Gandhi, bądź zmianą, którą chcesz widzieć w świecie, więc jeżeli chcemy, by ludzie coraz częściej używali tych słów, to powinniśmy również sami zacząć ich używać. Powinniśmy sami zacząć od siebie. Tutaj przypomina mi się niesamowita historia, w którą matka przyszła do Gandiego i powiedziała, żeby wytłumaczył córce, że nie powinna jeść cukru, że cukier nie jest dla niej zdrowy. Więc Gandhi powiedział jej, żeby przyjechała do niego za 30 dni. Mimo tego, iż ta kobieta miała dosyć spory odcinek do pokonania, podróż zajmowała ją praktycznie pół dnia, to zrobiła to za 30 dni, i w tym momencie, gdy przyjechała z tą córką, Gandhi podszedł do niej i powiedział: Proszę cię, nie jest cukru, to nie jest zdrowe dla Ciebie. Dokładnie w ten sam sposób, jak chciała mama tej dziewczynki, by on to powiedział. I ta kobieta zaczęła się zastanawiać i mówi, dlaczego nie powiedziałeś tego 30 dni temu. Ponieważ 30 dni temu ja sam jadłem cukier. I teraz widzisz, Gandhi przez te 30 dni po prostu odstawił cukier, by mógł powiedzieć tej dziewczynce, że nie powinna tego robić, ponieważ jeżeli chciał widzieć tą zmianę na zewnątrz, to najpierw zaczął ją od siebie. I tak samo jest ze wszystkimi słowami, które chcemy, by mówili do nas inni ludzie, które chcemy, by wypływały z naszych ust, powinny być kierowane najpierw do nas samych, a dopiero później do drugiej osoby. Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o słowa, to przypomina mi się taka historia, w której jeden z mężczyzn miał syna, który używał słów i ranił ludzi praktycznie bez żadnych konsekwencji. Nie zwracał uwagi na to, co robi na zewnątrz, jaki efekt i wpływ jego zachowanie ma. I w pewnym momencie zaczął on chcieć zmiany pod wpływem jakiegoś doświadczenia, chciał się zmieniać, więc jego ojciec powiedział mu, żeby by przybijał gwoźdźmi płot. Na górze, na dole. I następnie, kiedy ten chłopak poprzybijał gwoździe na tym płocie, za jakiś czas kazał mu to wszystko powyciągać. Kiedy chłopak powyciągał wszystkie gwoździe, a już się stanął przeciwko niego i powiedział, te gwoździe są jak słowa, które mówisz do innych ludzi. Mogą ich głęboko ranić i można się ich pozbyć. Ale rany pod ich wpływem zawsze pozostają dokładnie tak samo, jak pozostają dziury w płocie. Więc zanim cokolwiek powiesz, uświadam sobie, jak to wpływa na drugą osobę. Czy nie robisz dziury w jej świecie, czy nie robisz dziury w jej sercu. I być może przekręciłem nieco tą historię, natomiast jej zakończenie, jej puenta jest niezwykle prosta. Niesie przekaz, który mam właśnie dla ciebie, który sam kiedyś usłyszałem. Że słowa potrafią naprawdę, naprawdę głęboko zostawić w ludzkiej psychice pewnego rodzaju rany i ból. A potrafią też nas uskrzydlić. Potrafią dodać nam siły, energii, motywacji. Mają niezwykle potężny ładunek w sobie. Badania pokazały, że tak naprawdę składamy się z komórek wody, która nieustannie wibruje. I wszelkie słowa są energią, która ma wpływ na wibrację tej wody. I pod wpływem słów zmienia się kształt i struktura wody. Z uwagi na to, że nasz organizm jest stworzony w 70% wody, to gdy mówimy coś do drugiej osoby, to ma to niezwykle ważny wpływ na jej życie. Nie wiem, czy zaczynasz dostrzegać, bo ja zaczynam, jak słowa, które wypowiadam swoich... Jeżeli oczywiście mnie wcześniej słuchałaś, na filmikach na YouTubie, jak potrafią wprowadzać zmiany w życiu innych ludzi. I można by tak pomyśleć, czy ja robię coś super nadzwyczajnego? I odpowiedź brzmi nie. Ja po prostu używam słów, które wiem, że potrafią w ludziach zasiać niesamowite zmiany. Mogą być ziarnem zmiany, ziarnem świadomości, ziarnem rozwoju, ziarnem zmian na lepsze w życiu takich ludzi. Ponieważ sam doskonale zdaje sobie sprawę, jak słowa usłyszane od innych osób mają na mnie wpływ do dzisiaj. I tutaj muszę ci powiedzieć kolejną historię. Słyszałem historię mężczyzny, który powiedział do swojego syna, że oczekuje od niego i wie, że będzie kimś ważnym i znaczącym w swoim życiu. I ten syn, pamiętając te słowa, szedł przez życie i mimo nieustannych porażek on ciągle o nich pamiętał i rzeczywiście tak się stało, ponieważ jego ojciec kiedyś mu powiedział, że wie, że będzie kimś ważnym i znaczącym w życiu i zrobi coś znaczącego takie słowa padły z ust jego ojca i on je niósł przez całe swoje życie i tak samo może być z każdym słowem które powiesz do mężczyzny które powiesz do jakiegokolwiek człowieka na ziemi czy powiesz do swojego dziecka czy powiesz do bliskiej ci osoby ona może nieść je przez całe życie i przez całe życie później te słowa mogą mieć wpływ na to jak ona będzie się zachowywać Dlatego jest niezwykle ważne żebyśmy mieli świadomość tego jakich słów używamy jaki ładunek niosą nasze słowa i to jest naprawdę niedoceniane, bo to się stało takie automatyczne. Ludzie mówią na autopilocie. Ludzie nie zastanawiają się, jak słowa potrafią bardzo mocno wpływać i kierować Twoją rzeczywistość, jakie odciskają piętno na psychice innych ludzi, jak mocno potrafią wyrządzić spustoszenia, ale również jak mocno potrafią kogoś zbudować, jak potrafią kogoś zmotywować, jak potrafią kogoś podnieść, jak potrafią kogoś wzmocnić. I zobacz, to jest tylko prosta rzecz: słowo. Słowo, które wypływa z Twoich ust, a w zasadzie są, usta są jedynie przekaźnikiem tego słowa, a to skąd one wypładają, znajduje się głębiej. I teraz moje pytanie do Ciebie: jak często Twoje słowa pochodzą z Twojego serca, kiedy mówisz je do mężczyzn, kiedy mówisz je do dzieci, kiedy mówisz je do bliskich osób, kiedy mówisz je do przyjaciółki? Jak często używasz słów pochodzących z Twojego serca? Jak często używasz słów pochodzących z Twojej głowy? I kogo to są słowa? Co są twoje słowa? Czy naprawdę słowami wyrażasz to, co czujesz? Czy naprawdę słowami wyrażasz to, co na najgłębszym poziomie myślisz? Czy naprawdę słowami wyrażasz to, jaki efekt chciałabyś uzyskać na zewnątrz? Czy naprawdę słowami wyrażasz to, co według ciebie ma największe znaczenie? Czy naprawdę słowami przekazujesz najistotniejszy komunikat, na którym ci zależy? Czy używasz słów po prostu tak, bo używasz? I tutaj muszę ci polecić niezwykle Inspirujący film, jeżeli chodzi o słowa, nazywa się Tysiąc Słów. Koniecznie go obejrzyj. Jest to film z Edim Murphy, który niesamowicie pokazuje metaforę tego, jak ludzie po prostu bez zastanowienia używają słów w swoim życiu, nie mając świadomości tego, jak ważne i znaczące są słowa w naszym życiu. Jak bardzo mogą odmienić nasze życie, jeżeli tylko używamy ich w odpowiedni sposób. Podsumowując te wszystkie historie, słowa mają niezwykłą moc. Potrafią budować lub niszczyć. Potrafią wzmacniać lub osłabiać. Jeżeli używasz odpowiednich słów do mężczyzny, to mężczyzna jest w stanie za pomocą tych słów przenosić góry. I mężczyzna może być fizycznie bardzo silny, ale słowa od ust kobiety, którą kocha, mogą go powalić na kolana. Mogą po prostu go zaniżyć do poziomu nastolatka. Mogą sprawić, iż on upadnie, że będzie bezsilny, ponieważ padają one z ust ukochanej osoby. Ja pamiętam taką sytuację w moim życiu, kiedy moja była kobieta, którą bardzo mocno kochałem, używała słów, które po prostu powalały mnie na kolana, ponieważ tak głęboko i mocno ją kochałem, że słowa od ukochanej osoby były niezwykle silne, były niezwykle znaczące. I pamiętam też, jak czasami ja sam użyłem nieodpowiednich słów do swojej mamy i widziałem, jaką przykrość jej to robi, widziałem, jak potężnie to wpływa na jej świat, jak bardzo głęboko ją rani. I zauważyłem też, że jeżeli chodzi o mężczyznę, to słowa z ust kobiety, którą kochają, są dla nich niezwykle ważne. I jeżeli ty używasz słów, które budują mężczyznę, które go wzmacniają, które dodają mu energii, które pokazują, że ty w niego wierzysz, które pokazują, że ty go wspierasz, które pokazują, że on jest dla ciebie ważny, to na najgłębszym poziomie otwierasz jego serce. Więc po pierwsze, miej też świadomość, Skąd twoje słowa wychodzą? Czy są twoje, czy są programem, czy są zaadoptowane od jakiejś osoby, czy są tym, co naprawdę chcesz wyrazić? Jeżeli chcesz, by naprawdę mężczyzna cię pokochał i otworzył swoje serce, musisz nauczyć się używać odpowiednich słów. Słów, które nie tylko masują jego ego, o czym było w pierwszym sekrecie, ale takich, które gdzieś głęboko potrafią poza radarem, poza jego świadomością, poza jego uwagą dotrzeć, w takie najskrytsze i najgłębsze miejsca w nim. Jeżeli zaczniesz obserwować go bardziej, jeżeli zaczniesz go bardziej i uważniej słuchać, jeżeli zaczniesz go odczuwać i wyrabiać sobie pewnego rodzaju zmysł, to nauczysz się też używać odpowiednich słów w odpowiednim momencie, będziesz wiedziała, czego on dokładnie potrzebuje. I bardzo często jako kobieta masz takie umiejętności, kobiety doskonale to wiedzą i doskonale to rozumieją, potrafią rozpoznać po małym geście dziecka, czego ono potrzebuje. Najgorsze jest to, że często kobiety używają to w celach, powiedziałbym, negatywnych, czyli takich, których zadaniem jest kontrolować mężczyznę, takich, którym zadaniem jest go poniżać, którym jest sprawić tak, żeby on tańczył tak, jak ty mu zagrasz słowami. I gwarantuję ci, że to może działać na pewien typ mężczyzny i... Prawie, że ten mężczyzna z tobą będzie, nawet jeżeli cię będzie kochał, ale dziś głęboko będzie cierpiał. Jeżeli w tym momencie znajdzie się kobieta, która będzie potrafiła słowami otworzyć jego serce, to ten mężczyzna od ciebie odejdzie. I gwarantuję ci to. Nawet jeżeli będą dzieci, a pojawi się w tym momencie kobieta, która potrafi słowami otwierać jego serce, która potrafi go budować, która potrafi go wzmacniać, to jeżeli ty używałaś słów tylko i wyłącznie po to, żeby go kontrolować. Tylko po to, żeby nim manipulować, tylko po to, by na niego wpływać, to taki mężczyzna gdzieś na najgłębszym poziomie po prostu stwierdzi, że on się czuje niepotrzebny, że się czuje wykorzystywany, że się czuje manipulowany. I wszystko to, co skierowałaś jakby w jego kierunku, wróci do ciebie. I tu jest prosta zasada. Mów do niego to, co chcesz, by on powiedział do ciebie, z tą samą energią, z opieką, z dobrem, z miłością, z szacunkiem. Bezpośredni wpływ na twoją rzeczywistość mają słowa, jakie używasz. Ponieważ każdy z nas w słowie niesie ładunek naszych wewnętrznych doświadczeń. Słowo na przykład niesamowite opisuje jakieś odczucie wewnętrzne człowieka, opisuje jego obraz i wypowiedziane z odpowiednim tonem dodaje jeszcze pewnego rodzaju siły przekazu. Więc wyłap słowa kluczowe, które używa twój mężczyzna i zastanów się z czym on sobie te słowa kojarzy bo my wewnętrznie mamy pewnego rodzaju mapę i schemat którym przypisujemy słowa które słyszymy i te które wypowiadamy jakby za pomocą słów opisujemy nasze wewnętrzne doświadczenia to co dzieje się w nas to jakie obrazy tworzymy to co czujemy i to co słyszymy opisujemy też smaki i zapachy i słowa są bardzo często samo spełniającą się przepowiednią jeśli Mówisz, że mężczyzna nic dla ciebie nie zrobił, to prawdopodobnie nigdy tego nie zrobi, ponieważ koncentrujesz się na tym, czego on nie zrobił i słowami to wzmacnia. Ty nigdy nie robisz tego. I w tym momencie tworzysz swoją rzeczywistość, ponieważ słowami wyrażasz na zewnątrz, dajesz przestrzeń to, co chcesz otrzymać. I ja naprawdę w to wierzę, że nasze słowa idą gdzieś w przestrzeń i wracają do nas. To, co mówimy do innych, może wrócić do nas. Pod inną postacią, od kogo innego, w zupełnie innym czasie. Więc jeżeli chcesz słyszeć, by ktoś mówił do ciebie miłe słowa, zacznij to mówić. Zacznij mówić dokładnie to, co byś chciała słyszeć. I weź pod uwagę też, że każdy z nas ma inną mapę rzeczywistości, czyli inaczej doświadcza świat. Inne słowa w jego rzeczywistości mają znaczenie. Więc mów słowa, które chcesz usłyszeć, jednocześnie mając świadomość, że każdy ma inną mapę rzeczywistości, że być może chce słyszeć inne słowa, bądź w inny sposób. Bo często może okazać się tak, że powiedzmy, chcesz słyszeć dziesięć razy kocham cię podczas dnia, a okazuje się, że twój mężczyzna na przykład tego nie potrzebuje. Ale wystarczy, gdy raz podejdziesz do niego i się do niego przytulisz i wtedy mu powiesz to na ucho. Więc sposób, w jaki to robisz, moment, w którym to robisz, jaką wychodzi jak potrzebuje Twojego wsparcia, jest niezwykle ważne. Odpowiednie wyczucie, sposób, który przemawia akurat do tego mężczyzny. I wiem, że doskonale zdajesz sobie z tego sprawę, i jako kobieta masz o wiele większą inteligencję emocjonalną w tym zakresie. Natomiast, jak wspomniałem, bardzo często kobiety wykorzystują to nie w sposób, w jaki powinny, zamiast budować mężczyznę, to po prostu go zaniżają. Podcinają mu jaja. Jeżeli chcesz, żeby mężczyzna naprawdę Cię pokochał, nie możesz mu podcinać jaja, musisz go wznosić. Musisz rozwijać jego skrzydła, wtedy masz pewność, że taki mężczyzna zawsze do ciebie wróci. Zawsze. Nawet jeżeli on gdzieś pójdzie w świat coś zdobywać, coś osiągnąć, bo tak naprawdę jesteś zbyt mała, by wiedzieć to, po co on to robi. Być może dostał pewnego rodzaju misję, być może jest taki jego cel głębszy. A być może jest egoistycznie skupiony na sobie. Nie znasz wszystkich powodów, dla którego dany mężczyzna coś robi. Więc chcąc często uzyskać jego uwagę, zaczynasz... Skarżyć się na niego, zaczynasz go poniżać, zaczynasz go krytykować, zaczynasz go umniejszać w pewien sposób. Wszystko po to, by cała jego uwaga i energia były skoncentrowane na tobie. I ta potrzeba bardzo często wywodzi się z ewolucyjnej potrzeby tego, by kobieta znalazła mężczyznę, który zadba o jej przetrwanie. Czyli cały swój czas, zasoby, całą energię poświęci, żeby dobrze wychować dzieci, żeby geny przetrwały. Jest to tak zwany samolubny gen. Który dba tylko i wyłącznie o swój interes, a nie widzi szerszej perspektywy tego, co być może dzieje się na świecie. Więc bardzo często powstają w związkach konflikty. Ten związek się rozpada, ponieważ używane są nieodpowiednie słowa. Nie używamy słów w formie pozytywnej, którego zadaniem jest sprawić, by druga osoba wzrastała, bo jesteśmy zbyt mocno skoncentrowani na zaspokajaniu własnych potrzeb, nie dostrzegając, większego dobra, którego ja osobiście wierzę, że wielu mężczyzn ma za zadanie na tej ziemi spełnić. Ale to jest tylko i wyłącznie moje postrzeganie. Ona może być prawdziwa, a może nie być. Nie twierdzę oczywiście, że kobiety takich misji nie mają, bo też mają. I Świetnym przykładem jest tu na przykład matka Teresa. Więc czasami możesz powiedzieć coś brzydkiego, ale z uśmiechem na twarzy. W odpowiednim momencie, w odpowiednich okolicznościach, z odpowiednią mimiką, ekspresją to również będzie miało pewnego rodzaju efekt. Więc to tyle, jeżeli chodzi o odpowiednie używanie słów. Tym razem przejdźmy do części praktycznej, ponieważ chcę mieć pewność, że naprawdę w swoim życiu zaczniesz używać odpowiednich słów. Po pierwsze, mów o rzeczach, które chcesz, by działy się w twoim życiu i związku. Skupiaj się na tym, czego chcesz, a nie na tym, czego nie chcesz. Już teraz powiedz głośno, czego chcesz w relacji. Mów o tym, co chcesz widzieć, a nie o tym, czego nie ma. Jeżeli słowa naprawdę kreują rzeczywistość, to w tym momencie właśnie ją tworzysz. Poprzez to, co mówisz. Jeżeli chcesz, żeby mężczyzna zaczął wynosić śmieci w domu, bądź cokolwiek robił innego, zacznij o tym mówić. Po prostu mów. Widzę cię w swojej wyobraźni, jak wynosisz śmieci. To takie wspaniałe uczucie. Powiedz to do niego. Mów to do siebie. Widzę, jak jestem szczęśliwa z tobą. Innymi słowy, twórz wizję rzeczy za pomocą słów, które chcesz widzieć w swoim życiu niezależnie od tego jakie to są obszary. I mów to, mów o tym. Mów o tym do siebie przed lustrem, mów o tym do mężczyzny. Niech w jego umyśle za pomocą twoich słów budują się obrazy twoich pragnień, tego czego naprawdę chcesz, jak chcesz by wyglądała twoja relacja. Jeżeli powiedzmy coś nie wygląda obecnie tak jakbyś chciała, powiedzmy on robi rzeczy, które nie chcesz, żeby robił. To podejdź do niego i powiedz mu na ucho na przykład. Widzę, że w tym momencie Robimy wiele razem rzeczy wspólnych. Widzę, jak teraz razem gotujemy obiad. Widzę w swojej głowie, jak troszczysz się o mnie i odbasz. Mów o rzeczach, które chcesz widzieć w swoim życiu. Co robi większość kobiet? Narzeka i stęka, że mężczyzna nie robi to, czego by chciały, zamiast mówić mu o tym, czego chcą. Więc zacznij mówić to, czego chcesz. Kocham cię, wybacz mi, przepraszam, dziękuję. Jest to zestaw do powieszenia na ścianie. Ja te słowa mówię każdego dnia. Oczywiście, zdarzają się dni, które zapominam, natomiast mam to zapisane, że każdego dnia muszę wstać i powiedzieć te cztery słowa: Kocham Cię, wybacz mi, przepraszam, dziękuję. Kocham Cię, wybacz mi, przepraszam, dziękuję. Mów te słowa do siebie. Spraw, byś jako ryż stała się cały czas świeża, byś dawała dobre plony za pomocą słów, które mówisz do siebie. I oczywiście mów najczęściej te słowa do osób, na których Ci naprawdę zależy. Mów te słowa do mężczyzn. Trzecie ćwiczenie. Wypisz, jakie słowa chciałby usłyszeć mężczyzna, z którym jesteś lub ten, z którym się obecnie spotykasz. Nawiąż to do każdego mężczyzny w twoim życiu. Jeżeli naprawdę się zastanowisz i chwilę nad tym osiądziesz, z pewnością znajdziesz słowa, które chciałby twój mężczyzna usłyszeć w danym momencie twojego życia. Słowa, które chciałby usłyszeć, jak przychodzi. Słowa, które chciałby usłyszeć, jak jest z tobą. Słowa, które chciałby usłyszeć, jak odchodzi, jak ma problem. Pomyśl o tych wszystkich sytuacjach, bądź jeżeli znajdujesz się w jakiejkolwiek sytuacji, pomyśl, co, jakie słowa teraz mogłyby wzmocnić mojego mężczyznę. Jakie słowa mogłyby doprowadzić do sytuacji, w której chcę być. Jakie słowa sprawią, że będę miała wizję życia taką, jaką chcę. Oczywiście najpierw musisz ją wiedzieć w swojej głowie, więc jeżeli jest na przykład konflikt, jaki masz w związku z mężczyzną, to pomyśl, jakie słowa w tym momencie doprowadzą do tego, żeby między nami była miłość. Co muszę powiedzieć? Jeżeli jesteś na rance z mężczyzną, Pomyśl, jakie słowa doprowadzą Cię do tego, żebyśmy mogli wspólnie w przyszłości lepiej budować związek, albo żebyśmy mogli się lepiej poznać. Więc najpierw określasz, w którym momencie czego naprawdę chcesz w swoim życiu i później na bazie tego dobierasz odpowiednie słowa. Ćwiczenie numer cztery. Mów serca jak najczęściej tylko możesz. Skup się na sercu i staraj się wyrażać słowa z tego miejsca. Ćwicz to i dalej ćwicz spójność słów z tym, co naprawdę czujesz i kim jesteś. Czasami używasz słów, które nie są twoje, które są twojej mamusi, które są otoczenia, które są w środowiskach, których ktoś ci nauczył, że powinnaś mówić. Pomyśl, czy to jest twoje słowo, czy tak chcesz mówić. Czy chcesz tak wyrażać siebie i ćwicz tą spójność, mówienie z serca do mężczyzn, do wszystkich mężczyzn w twoim życiu. No uważaj na tych z pracy, bo chyba nie chcesz, żeby cały personel z pracy się w Twojej podkochiwał. Piąte, zacznij mówić do siebie pozytywne słowa, budujące słowa, motywujące słowa, wzmacniające słowa, słowa podziękowania, wsparcia i troski. Mów wszelkie pozytywne słowa do siebie, takie jakie mówi matka do dziecka, które naprawdę kocha. I tak samo zacznij mówić te słowa do mężczyzny. I ćwiczenie numer sześć. Obejrzyj film tysiąc słów. I to najlepiej jeszcze dzisiaj. Dalej. Uświadom sobie jaki ton głosu używasz. Czy jest on pretensjonalny, czy jest on flirtujący, czy jest on poniżający. Więc poczwisz ton głosu który sprawia, że w danym momencie za pomocą słów wyrażasz dokładnie to, co chcesz powiedzieć. I ostatnia rzecz, czy Twoje słowa sprawiają, że Twój mężczyzna dobrze myśli o sobie i czuje się dobrze ze sobą? Ponieważ największym sekretem u danych relacji jest sprawić, by druga osoba czuła się ze sobą dobrze. Pomyśl, jakie słowa sprawiają, że mężczyzna dobrze myśli o sobie i czuje się dobrze ze sobą przy Tobie. Wypisz to naprawdę. Do wszystkich rzeczy, o których mówię, usiądź chwilę nad kartką i po prostu pomyśl nad tymi rzeczami. Zawsze możesz wracać do tych ćwiczeń i nawet dobrze, żebyś sobie każdego dnia cokolwiek przypominała i stosowała te rzeczy. Dlatego jest podzielony ten program, że dostajesz dwa wideo w ciągu tygodnia, byś mogła naprawdę przepracować te rzeczy, byś mogła codziennie zacząć powoli je wdrażać i myśleć o nich w każdym momencie. By stały się one częścią ciebie, by stały się nawykowym sposobem myślenia i działania w tobie. I to doprowadzi do miejsca, w którym chcesz być. To będzie decydowało o Twoim przeznaczeniu, o Twoim losie. To, jak będzie wyglądał Twój przyszły związek z mężczyzną, i to, jak będzie wyglądało całe Twoje życie. Więc to tyle, jeżeli chodzi o sekret drugi. I na koniec chciałbym Ci podziękować, że tutaj jesteś. Chciałbym Ci podziękować, że jesteś ze mną, że słuchasz tego, co chciałbym Ci powiedzieć. Chciałbym Ci powiedzieć, że wierzę, iż jesteś naprawdę wyjątkową kobietą, ponieważ skorzystałaś. Z możliwości tego, by się dalej uczyć. By się dowiadywać czego. By budować udane relacje z mężczyzną. I wiesz, że twoja intencja jest dobra. Że chcesz naprawdę stworzyć udany, szczęśliwy związek, który pochodzi z prawdziwej miłości. Chciałbym, byś wiedziała, że na tej drodze chcę cię wspierać. Chciałbym, żebyś wiedziała, że kimkolwiek jesteś, wysyłam ci miłość. Wysyłam ci miłość właśnie teraz z mojego serca. Ponieważ chcę być zmianą, którą chcę widzieć w świecie. Chcę, żeby ludzie wysyłali więcej serca do ciebie. Mówili dobre słowa. Dlatego właśnie na koniec, idąc za tym, co mówię, mówię te słowa do ciebie, które naprawdę głęboko w moim sercu chcą się urzeczywistnić i chcą do ciebie trafić. I gdyby tak nie było, w ogóle nie rozpocząłbym tego, co robię, więc wiedz, że cię kocham i myślę o tym, w jaki sposób sprawić, by twój związek z mężczyzną, by twoja relacja była o wiele pełniejsza, byś mogła doświadczać naprawdę prawdziwej miłości, by w twoim życiu więcej było pozytywnych emocji, pozytywnych doświadczeń, wspaniałej energii. Byś mogła się bawić w życiu lepiej, byś mogła się cieszyć, byś była radosna, byś się spełniała, byś doświadczała wszystkich najgłębszych uczuć, byś odczuwała w sobie miłość. I naprawdę życzę Ci z całego serca, by twoje życie wyglądało wspaniale, byś naprawdę przeżyła je w wyjątkowy, niepowtarzalny dla ciebie sposób. I wierzę, że jesteś kimś, kto w życiu zrobi coś dobrego wokół siebie, który będzie miał wpływ na to, jak będzie wyglądała rzeczywistość, jak będzie wyglądał ten świat, która wniesie coś do życia innych ludzi niezależnie od tego, jak małe mogłoby się to wydawać. Pozdrawiam cię serdecznie i trzymaj się ciepło kocham cię.